Cześć kochani, z tej strony Klaudia i dzisiaj przychodzę do Was w takim akompaniamencie robienia sobie jedzenia, bo po prostu wiecie, wykorzystuję czas, że zacznę sobie robić śniadanie do pracy i w zasadzie wszystkie posiłki, bo muszę je przygotować, bo idę na dwanaście godzin do pracy, więc tam będę jeść w zasadzie i w domu tutaj ani teraz nie będę jeść, ani jak wrócę, więc sobie zacznę robić jedzonko, a Wy w tym czasie posłuchacie trochę. Dzisiaj przychodzę do Was z tematem właśnie postu przerywanego, bo gdzieś tam zdarza się, że o to pytacie, a myślę, że warto, warto o tym trochę pogadać na zasadzie, że żeby wyjaśnić trochę to i owo, jak to wygląda mniej więcej. I teraz czekajcie, bo myślę, czy jedną bułkę, czy dwie. Nie wiem teraz. Zrobię dwie, najwyżej przyniosę do domu. No i jakby na czym polega, tak? Post przerywany, po angielsku to się nazywa intermittent fasting, jak dobrze mówię. I po prostu polega to na tym, że przez osiem godzin na przykład w ciągu doby jesz, a przez szesnaście nie. To jest ciekawa metoda, która często jest bardzo, a w zasadzie, w zasadzie prawie zawsze jest stosowana przy, przy diecie keto, o czym często ludzie, którzy są na keto, nie do końca są świadomi. I, i gdzieś tam, jak miałam okazję rozmawiać z kilkoma osobami, to dowiedziały się ode mnie, że a, to, to nie jest razem. No nie jest, to jest oso- coś zupełnie osobnego. Ja to nazywam dietą. Są ludzie, którzy tego nie nazywają dietą, a sposobem żywienia. Dla mnie to jest jakby jedno i to samo, więc ja będę mówić na to po prostu dieta, bo e, to, no, tak samo jak z keto, no, to jest też dieta, no, nie ma co tu się gdzieś tam e, inaczej tego nazywać, no bo nie wiem, czy jest sens po prostu, więc, e, więc wiecie, więc właśnie e, to jest coś, co, co jest często połączone. Tu mam bryndzę, jakbyście byli ciekawi. E, no i słuchajcie, w zasadzie jeśli chodzi o właśnie okno żywieniowe, zasada jest bardzo prosta. Chodzi o to, żebyś nie musiał, nie musiała liczyć kalorii bardzo dokładnie, ponieważ przez to, że jesteś na oknie żywieniowym i jesz tylko przez osiem godzin, to automatycznie gdzieś tam ten deficyt kaloryczny się pojawia. Ponieważ no nie jesteś w stanie przejeść, w sensie, może tak, jak ekstremalnie będziesz jeść tylko fast foody i nie będziesz myśleć o tym, co jesz, dobra, to przejesz te, te kalorie i, i na bank gdzieś tam okaże się, że nie jesteś w deficycie. Ale jak w miarę świadomie podchodzisz do jedzenia gdzieś tam dbasz o to, żeby jeść warzywa, żeby jeść owoce, żeby nadrabiać białko i trzymasz się tych takich podstawowych zasad, to wierz mi, nie ma problemu, żebyś sobie spokojnie był w deficycie, nie będąc w nim. Więc to jest taka ciekawa rzecz, która właśnie występuje w tym, stąd ja się jej trzymam, bo po prostu jest to dla mnie wygodne. Ponieważ no nie, nie powoduje to u mnie, wiecie, czegoś takiego, że ja po prostu, że ja po prostu muszę bardzo skrupulatnie liczyć te kalorie i wszystkiego pilnować, bo po prostu robię sobie bułeczki z czym chcę, pilnuję, żeby były warzywa, pilnuję, żeby były odpowiednie ilość białka i tak dalej, i tak dalej. Pilnuję tego wszystkiego, staram się pilnować w większości moich posiłków i się to po prostu sprawdza. Ja też skąd wiem, że u mnie się to sprawdza, bo już na tym byłam i schudłam. Natomiast no, trzeba się tego pilnować, tak? Czego ja przez ostatnie, ostatnie wcześniejsze tam miesiące nie bardzo robiłam, z różnych przyczyn. No, bardzo różnych, powiem Wam szczerze, bardzo różnych. Natomiast gdzieś tam właśnie nie pilnowałam tego, więc to się, to się po prostu z powrotem wróciło. Ale jak jestem na tym, powiem Wam, to u mnie się to bardzo dobrze sprawdza. Jest to bardzo wygodne dla mnie, bo po prostu, no po prostu jest, jest mega spoko, jeśli chodzi o mnie, bo ja sobie, wiecie, szykuję jedzonko, ja sobie zaplanuję trochę wcześniej, co chcę zjeść i gdzieś tam to jest dla mnie mega spoko i mega dobre. Kiełki, ja jestem wielką fanką kiełków, więc zresztą widzieliście w ostatnim filmiku z, z tym, co jem. Jak mam tylko okazję, to ładuję, bo ja uwielbiam. To jest taka fajna rzecz, która mi chrupie, a jest jeszcze do tego zdrowa. Więc lądują prawie pół opakowania, ląduje kiełków. No i kochani, w zasadzie jeśli chodzi właśnie o gdzieś tam zasady żywieniowe, to tutaj nie ma jakichś dużych bardzo zasad takich związanych z tym, że musisz coś robić albo musisz coś konkretnego jeść. Jakby nie masz tutaj ograniczeń. Jedynym ograniczeniem jest to, że jesz przez konkretną ilość godzin. Więc tutaj, tutaj tak to się prezentuje i tak to wygląda. Trzeba tego pilnować, ale też nie można być przesadzać, bo jeżeli ja, ja na przykład jadam od jedenastej do dziewiętnastej i nie możesz też przesadzać w tą stronę, że nagle jesteś głodny o dziesiątej trzydzieści i będziesz siedział i czekał pół godziny, aż będziesz mógł zjeść, nie? Jakby aż tak, aż tak tego ja nie robię, bo po prostu, no nie wiem, jak dla mnie to nie do końca wtedy ma sens, żeby się głodzić. I u mnie się to sprawdza też. Też się to gdzieś tam sprawdza w takiej zasadzie, że po prostu zjem sobie trochę wcześniej, na przykład pomyślę, żeby zjeść trochę wcześniej kolację, nie?
I tyle. I u mnie, u mnie się to pod tym względem świetnie sprawdza, działa to tak i powiem Wam, że to jest ok. Oczywiście też nie przesadzam, no bo jeżeli jestem już o dziewiątej głodna, no to znaczy, że zjadłam za mało poprzedniego dnia i o tym też trzeba pomyśleć i pamiętać, że jakby też nie możesz jeść, jak masz zapotrzebowanie dwa tysiące, to nie możesz jeść tysiąc pięćset, bo będziesz chodzić głodnym. To też jakby w tej diecie nie chodzi o to, żeby chodzić głodnemu i żeby, wiecie, gdzieś tam się głodzić po prostu na tej diecie, no bo to też jest głupota, prawda? Jakby o, w odchudzaniu czy w ogóle w dbaniu o swoje zdrowie nie chodzi o to, żeby się głodzić, tylko chodzi o to, żeby mieć po prostu zdrowe podejście, żeby gdzieś tam pilnować tego, co się je, jak się je i żeby dbać właśnie na przykład o ilość warzyw, żeby dbać o, o nie wiem, o, o białko właśnie, żeby pić wodę, tak? To są takie różne rzeczy, które, które gdzieś tam są ważne, a nie do końca już jest ważne to, żeby jeść tysiąc pięćset kalorii i być głodnym, no bo idzie zasłabnąć. Wiecie, miałam mieć pomidora, ale chyba jednak nie, nie wezmę pomidora. Moja kolacja dość, powiem Wam, ładnie się prezentuje. Siup. Pięknie. Zostało mi jeszcze śniadanie. No i kochani, kochani, tak to, tak to właśnie w tą, z tą dietą wygląda. Więc to jest niesamowicie ważne. I dlaczego ja Wam o tym mówię? Bo uważam, że to jest jedna z fajniejszych diet, które działają, które się stosują, przy których jakby faktycznie widać efekty. Nie powiem, że u wszystkich, bo nie, ale u sporej części osób, które znam i które są na tej diecie, to działa, ponieważ naturalnie po prostu są w, w deficycie kalorycznym, naturalnie gdzieś tam dbają o to, co jedzą, lepiej to dbają. To jest też o tyle wygodne, na przykład jeżeli nie lubisz jeść śniadań, no to jak zaczniesz sobie później, no to też jest fajne, nie? Więc jakby da się to dostosować. To też często ludzie jedzą godzina dwunasta, dwudziesta, na przykład ja jem akurat jedenasta, dziewiętnasta, bo dla mnie osobiście jest to dużo lepsze i u mnie się to po prostu ten, te godziny lepiej sprawdzają, ponieważ po prostu lepiej to w ciągu mojego dnia, w ciągu rytmu mojego dnia lepiej działa. Ja o dwudziestej zwykle już nie jestem głodna, a o godzinie, wiecie, jedenastej już jestem, więc po prostu u mnie lepiej to w ten sposób działa. No i ja sobie tak, tak po prostu jestem na tym. Jak widzicie, staram się jeść dużo warzyw. I to nie jest tak, że, że wiecie, jest filmik i teraz uu, trzeba pokazać, że jesz warzywa. Ja bardzo lubię warzywa, bardzo lubię kiełki, ale żeby nie było tak kolorowo, no to już Wam mówię. Na śniadanie dzisiaj mam, y, zjem sobie drożdżówkę z serem. Moja mama, moja mama była wczoraj u mojej mamy i upiekła drożdżówki z serem, więc będę miała drożdżówkę z serem. Do tego skyr.
I chyba sobie jeszcze coś, i wezmę sobie do tego jeszcze mango. Pokroję mango, wrzucę do, do pojemnika i będę miała pokrojone już mango. Więc śniadanie na przykład dzisiaj jem bardziej na słodko, ale pilnuję, wiem, że jem drożdżówkę, no to muszę przypilnować, żeby uzupełnić białko. Ja akurat mam skyr, może być to jogurt, ja po prostu lubię skyry, chociaż staram się ich za dużo bardzo nie jeść, ale żeby, wiecie, nie, nie przesadzać znowu, żeby nie skupiać się tylko na jednych rzeczach, ale, ale gdzieś tam właśnie mam, mam ten skyr dzisiaj. Też lubię skyr pitny, czy jogurty pitne, to też jest super, więc, więc na przykład właśnie takie rzeczy. Ja zwykle, powiem Wam, jem śniadania na słono, ale jakoś tak dzisiaj mam ochotę na te słodkie. Teoretycznie ta drożdżówka miała być dla mojego męża, ale chyba się nie obrazi, że ją wzięłam i zjadłam. Więc, więc tak to, tak to wygląda. Do tego jeszcze właśnie będzie mango, więc myślę, że fajnie, fajnie się to będzie prezentować i będzie po prostu dobre. Też szczególnie, że to jest świeże mango. Udało mi się wyczaić na promocji. Słuchajcie, zapłaciłam za jedno mango trzy pięćdziesiąt, więc to jest naprawdę świetna cena. Więc właśnie e, na przykład. I dlaczego też jestem na tej diecie? Bo po prostu ta dieta pozwala mi planować. W sensie teoretycznie każda dieta pozwala Ci planować, ale tu mi pozwala planować szybciej, prościej i lepiej, bo nie muszę aż tak bardzo się skupiać na tym, co dokładnie muszę zjeść. Muszę pilnować, żeby właśnie y, więcej białka jeść, żeby jeść więcej warzyw i w zasadzie tyle. To jest najważniejsze tak naprawdę, jeśli chodzi o tą konkretną dietę. Więc tutaj właśnie tak to się u mnie, u mnie sprawuje i u mnie tak to wygląda, że po prostu w ten sposób sobie funkcjonuje, dlatego ta dieta u mnie działa. Też prawda jest taka, że należy sobie znaleźć dietę, która u Ciebie będzie działać, która będzie sprawiała Ci przyjemność, która nie będzie dla Ciebie takim problemem, bo po prostu jest dla Ciebie wygodna, dość intuicyjna i, i Ci wchodzi. Nie każda dieta taka jest. Ja już sprawdzałam tyle diet, że po prostu to jest jedyna, która działa i u mnie się niesamowicie sprawdza, więc po prostu, po prostu to robię. Też muszę zaraz wziąć, słuchajcie, sobie leki na odporność. Zażywam taki dodatkowy lek, lek, to nawet nie jest lek, suplement diety z czosnkiem, no i muszę wziąć moje leki na żołądek, ale uzupełniam sobie, bo po prostu moja odporność ostatnio jest okropna, no po prostu straszna. Kwestia chyba po prostu ten żołądek, przez to, że tak długo to wszystko się działo, to gdzieś tam organizm właśnie odbija się to na organizmie, więc po prostu muszę sobie za-, zażywać dodatkowo czosnek, tam wiecie, tam jest w tym czosnek, jakiś olej z wątroby rekina, coś takiego, nie? Jakby nie, nie to, nie same witaminy, nawet tyle, co właśnie takie, takie dodatkowe rzeczy. No i e, dajcie znać w komentarzach, co wy sądzicie na ten temat e, tej diety, tego sposobu żywienia. Dajcie znać, czy, e, czy kiedyś próbowaliście i czy u Was się to sprawdza. No u mnie, u mnie się faktycznie widocznie sprawdza, bo właśnie na tej diecie, e, jak przytyłam to dziesięć kilo, to schudłam to dziesięć kilo, więc e, u mnie faktycznie to widać. E, gdzieś tam jeszcze staram się dodatkowy ruch, wiecie, yy, yy, przemycać. Natomiast no, ja pracuję dwanaście godzin, yy, niestety siedzę te dwanaście godzin, nie bardzo jest opcja, żeby sobie, wiecie, gdzieś spacerować, bo po prostu nie ma na to miejsca, muszę być przy biurku i jestem przyklejona do niego trochę, więc to jest dodatkowe, ale jak mam wolne, to się staram więcej chodzić i pilnować tego. Fajnie byłoby mieć na to więcej czasu, ale chwilowo tak to wygląda, jak wygląda, więc staram się robić to, co mogę, nie? W miarę swoich możliwości. Ale to jeśli chodzi o tą dietę, to jeżeli macie jeszcze jakieś pytania, no to dajcie znać. Ja mam wrażenie, że Wam powiedziałam takie najogólniejsze rzeczy, które trzeba wiedzieć. Ta dieta te, podobno z tego, co czytałam, też jest dobra dla ludzi z insulinoopornością czy z cukrzycą. Gdzieś tam są takie w internecie wzmianki, że to jest dobre dla nich, dla takich osób. Natomiast ja nie wiem, ja też nie jestem lekarzem, więc ja się nie powiem Wam, że na pewno, ale powiem Wam, że jest dużo, dużo informacji na ten temat. Można sobie naprawdę poczytać, można sobie gdzieś tam, wiecie, sprawdzić to. Jest to naprawdę wygodne, spokojnie można to zrobić. No, żyjemy w dobie internetu, więc wiecie, jak jesteście ciekawi, to naprawdę możecie sobie zajrzeć. Ja, tak jak mówię, trzymam się tych właśnie zasad, które, o których Wam tutaj powiedziałam i tyle. Ja naprawdę nic więcej nie robię i u mnie to bardzo dobrze działa, bardzo dobrze się sprawdza, więc, więc po prostu muszę tego pilnować. A z racji tego, że teraz już mi się wszystko poukładało życiowo, no to mam na to czas, mam na to chęci, jakby mam na to siły, jest to po prostu coś, co, co mogę robić i, i mogę się na tym skupiać. A gdzieś tam nie jest już wyżej w tym, w tej hierarchii niż, niż było wcześniej po prostu. Więc tutaj wiecie, będę kończyć, bo muszę posprzątać, w zasadzie za niedługo się zbieram, więc wiecie, więc gdzieś tam, gdzieś tam muszę się wziąć za to. Tak jak mówię, dajcie znać w komentarzach, co, co sądzicie na ten temat, co sądzicie na temat mojego tutaj śniadanka. Tak, wiem, że dałam szynkę i ser do bułek, ale ja po prostu lubię szynkę i ser i trudno. Jakby nie wszystko naraz, dobrze? Nie wszystko naraz. Ale, ale tak to, tak to u mnie wygląda. E, tak, drożdżówka, ale przynajmniej zrobiona domowa drożdżówka i powiem Wam, że jest przepyszna. Jest dużo sera w niej, więc, więc tutaj wiecie. E, no ale ogólnie tak, dzisiaj na słodko śniadanie. Ja bardzo rzadko tak jadam, ale tak jest, e, trudno. E, I jeżeli podobał Wam się ten film, to zostawcie łapkę w górę. Zapraszam Was do subskrybowania kanału, żeby być na bieżąco, to kliknijcie sobie w dzwoneczek obok e, przycisku subskrypcji. Jak widzicie, już jest nas równo sześćset, chyba że ja jeszcze nie sprawdziłam i jest nas więcej na przykład, to by było super.
Ale kochani, właśnie jest nas coraz więcej. Możecie komuś, jeżeli na przykład wiecie, że ktoś jest ciekawy, jak to wygląda ta dieta w praktyce, no to możecie mu ten filmik podesłać, bo ja mówię tak, jak ja to stosuję i to się sprawdza. Więc myślę, że to jest fajne, że wiecie, że tak praktycznie o tym mówię, a nie wiecie, tu, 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 tylko od osoby, która faktycznie to stosuje i u której, u której się to sprawdza, więc tutaj macie y, pełen obraz, jak to wygląda. Zresztą widzieliście, że ja też chudłam, jak faktycznie tego używałam, więc to nie jest coś, że ja Was okłamuję. Więc tutaj, tutaj takie rzeczy. No i co, kochani, zapraszam na TikToka, na Instagrama. Tam jest, jest trochę rzeczy backstage'owych, więc możecie sobie zobaczyć, zajrzeć do mnie, pogadać na live'ach, na TikToku możecie ze mną, ze mną gdzieś tam zawsze pogadać, więc to jest, myślę, że fajne. No i co, kochani, do zobaczenia w następnym filmiku. Pa!